No kurwa, chyba podwyżkę dostałem od szefa. W życiu takiej wypłaty nie widziałem. Jezus Maria, to rachunek za gaz.
Ceny gazu pozbawią nas władzy. Co robić, panowie? Elektrownia atomowa będzie gotowa za 30 lat. Wtedy ceny spadną. Trzeba palić wszystkim. Poza oponami, bo trochę śmierdzą. Panowie, z takimi pomysłami do wyborów nie wygramy.
Nie no, kurwa, nie będę przepłacał. Czas stworzyć własną instalację.
Janusz, co tak śmierdzi?
A nic, nic. Ogrzewanie włączyłem.
Panie Januszu, jest pan ostatnią nadzieją Polski na ciepłą zimę. Pomocy.
Kurwa, jak trwoga to do Janusza, a mój Passat przez spaliny przeglądu nie przeszedł. Grażynka, smaż mielone i podgrzej fasolkę po bretońsku. Trzeba Polskę ogrzać moim gazem.
Proszę Państwa, wiadomość z ostatniej chwili. Polska mlekiem i gazem płynąca. A można by powiedzieć, że pachnąca. Odkryto nowe zasoby gazu, które wystarczą na pokolenia. Niemcy zazdroszczą i chcą wypłacić reparacje w zamian za dostęp do złóż.
Mateusz, no, przestań pukać. Jeszcze nie skończyłem. Po fasolce to sobie sporo posiedzę.
Herr Janusz, Hilfe, bitte!
O nie, zaszkalowanie Robercika to w Monachium będzie epoka lodowcowa.